Dobra, elo, elo trzy dwa zero widzowie. Dziś widzę, jesteśmy w Fortnite i dawno nie było odcinków z Fortnite'a ani z niczego. Ostatni film to był chyba Rodzinka Bambików, część siódma, z tego co pamiętam. No i ogólnie dużo mi ominęło, jak nie nagrywałem. Ogólnie wcześniej mało Fortnite grałem, więc mogło się to już zmienić. I pierwsze, co tutaj się stało, to po prostu na początku gry wystrzeliwuje się taki laser z tego portalu i on leci w górę. Tak jakby taka fioletowa wyrwa się otwiera. Wiem, że pewnie wszyscy, wszyscy już o tym wiedzą i pewnie teraz będą mówić wow, czy coś takiego, ale po prostu ja mało Fortnite'a grałem i no, jakoś tak musiałem powiedzieć. Że po prostu z tego co wiem, że jeszcze jakaś gwiazda śmierci jest o tam, tak. O tam jest gwiazda śmierci. Nie widziałem jej, ale ona to jest nawiązanie do następnego sezonu. I ta gwiazda prawdopodobnie ona się zbliża co, co jakiś czas. Chyba co, codziennie się zbliża, to chyba już był ostatni jej etap i się już zbliżyła maksymalnie jak się da. Czekaj, ta... Czy mi się wydaje, że ta gwiazda śmierci się poruszyła, że jakby w inną stronę teleportnęła się? Nie, to się chyba, mi się coś chyba zdawało. I widzę, że dodali i tarana rakietowego. Czyli to, co zostało dodane w rozdziale czwartym, sezonie czwartym. Że można sobie ładować i tak po prostu sobie polecieć. Bo to jest, ten taran rakietowy jest nawet fajny do rozwalania budynków. Można sobie przelecieć przez budynek tym taranem i wszystko rozwalić. To jest nawet fajne. No. Więc tak tutaj się wszystko... Ech. No to jest... No i co mogę wam poprosić? Dziękuję bardzo za cztery tysiące subów. Bardzo wam dziękuję. W sobotę, w tą, w tą sobotę wbiłem te cztery K. Nie wiem, jak wam dziękować. To jest po prostu jakieś za dużo.
Bardzo dziękuję za te cztery K subów ogólnie. Bo aż ro- ponad rok y, czekałem, aby te cztery K wbić. I strasznie to sz-, powolno szło. Dzisiaj praktycznie można powiedzieć, że to jest taki luźny odcinek. Nie będzie żadnych challenge'ów, po prostu chciałem jakby powrócić do tego Fortnite'a i w ogóle. Chciałem po prostu powrócić do tego Fortnite'a, żeby może się tęsknić już może za mną. Więc po prostu no. Powróciłem i będzie więcej odcinków teraz. Szczególnie gdy wbiłem się te cztery K. To już w ogóle. Takie nie wiem. Takie... Może... Te, bo teraz majówka będzie, więc na majówce będę miał więcej czasu, więc będę mógł więcej nagrywać. Jest możliwe, że będzie więcej filmów na majówce. Jeszcze zobaczymy. I zauważyłem, że zostałem tylko sam z tym, z tą aurą. Tamci poginęli. Jeden wyszedł na początku gry, nie wiem czemu. Nie wiem, czy się ktoś zabił pewnie. No, nie wiem co gadać dalej. Powinienem robić cięcie i ciągle gadać. Tak jak inni, ale no. Tego mam montażystę Wikola. Będzie to przycinał raczej. Powiem, może przycinał to tam.
All the other king, Gida Pampara Kitu Veterang Veterang Andro Maigong. All the other king, Gida Pampa.
Bardzo doceniam jego montaż. Wszystko idzie. No i dzięki wam wbiłem te cztery K. Naprawdę dobrze. Ech, no i tak to będzie. Później święta minęły. Nic nie nagrałem nawet na Wielkanoc. Nie wiem gdzie polecieć w ogóle. Może do swojego duo polecę. Znaczy to nie jest mój duo, tylko wiecie. Jakiś random. Po prostu teraz gram o dziab, żebym od razu nie zginął. Tak po, po prostu. O. Wciąż się odnawia. No i prawdopodobnie chyba będzie event na koniec. Powiem wam. To nie będzie taki event jak na przykład ta walka na koniec sezonu pierwszego, że była walka z Daigo i z tym Shogunem X. Nie wiem, czy tak będzie. Raczej nie będzie. No bo jak oglądałem Hexa, to coś tam mówił o tych eventach, ale jednak chyba nie będzie.
To się trochę dziwnie czuję, jak gram w tego. Słychać mnie w ogóle? Słychać, dobra. Czy... Dobra. Mógł mi się trochę aim pogorszyć. Kurde. Możliwe, że te będą jakieś challenge nowe z Battle Royale'a. I ten sezon ma tylko miesiąc trwać, ten Star Warsowy. Więc się trochę zastanawiam, czy to przypadkiem nie będzie jakiś osobny sezon od rozdziału, bo tyle samo trwał na przykład O G sezon i ten remix, bo tyle samo trwał. Nie wiem. Jak mam to słabego skilla, to nie, nie hejtujcie, po prostu dawno nie grałem, wiecie jak to jest. Ja się słabo może ruszam. Kurde. Dobra. Jak już wyskoczyłem, to lądujemy. Kurde. Bocie przesrany. No i co jeszcze mogę powiedzieć? No nie wiem, co powiedzieć jeszcze. Mógłbym to zrobić timelapsa i po prostu puścić resztę wam gry. W sumie to odcinek nie ma i tak sensu. Taki informacyjny jedynie bym powiedział. Nie wiem. Pogram se trochę bez odz... Nie będę na razie gadał. Taki gameplay zwykły. To, ty, co to jest? I tego nie widziałem. Sorry widzowie jak tego. Się pewnie się dziwiłem, ale nie wiedziałem tym, co to jest w ogóle. Zestaw Combat Skorpiona. Aha, że się bije ogniem i, i później się ziewa. Prawy przycisk to co to jest? A że jest taki łańcuch jakby i można jakby uderzyć ogniem. No, tak zabrzmiało. Robiłem też wcześniej live'y z customów. Simon mówi, coś tam się udało zrobić. I chyba bardziej, chyba będziemy chyba kontynuować rodzinkę Bambików. Strasznie kiepsko ta rodzinka Bambików idzie, bo o, o, odeszł nam Fabian. Bo dostał bana na Discordzie. Co to jest? To jest ta walizka. To jest...
Został bana na Discordzie, prawdopodobnie nie będzie się z nami nagrywał. Mam jeszcze tego klapka i Wikola. No niestety, tak jest. No. Pamiętam jeszcze ten sezon, że może mogę się podzielić opinią. Pamiętam ten sezon pierwszy, jak to było. Gdzie ta Godzilla była. Dobre to było. I było można te, do portalu wejść. Pamiętacie to? Gdzieś, nie wiem, gdzieś chyba w połowie sezonu czy coś takiego. Było można wejść do portalu i kurde się zamienić w Godzillę. Laserować, kopniaka sprzedać. I co jeszcze? Coś... I krzyk jeszcze, że krzyk y, tego oznaczał graczy. Dobra, użyłem tego. Co to było? Ej, bo... I co to było za jakieś... Ktoś coś mówił. Rękawice Sub-Zero. Czekaj. Eee... Oj. Z krzaka. O, to jest jakaś ogarnięta typiara. Ja uciekam. Jakieś itemy tu są. Dawaj, chodź, kur, zabij go. O! Okej. Okay. Tego, zabiję go zaraz. Jezus, ten aim głupi. Muszę sobie odrabiać aima. Kurde! Uciekinier, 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 uciekinier! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ła. O Jezus Maria. Zabiję go. Ej, to są dobre rękawice jakieś. Dobra, ciul z itemami. Żeby pozabijać każdego. A se weźmie itemy pewnie. Ech. Kurde.
Jezus Maria, ile tu jest tych typów? Ja gram oddziały, no zapomniałem. No i padłem. Czy mój duo padł?
Poniósł mnie melanż.
Czy mój duo padł? Jakaś Godzilla. No, zrymowało się. Znaczy nie zrymowało. Czy krakałem. To dobra, widzowie, to by było na tyle. Czekajcie. To by było na tyle i praktycznie to wszystko z tego odcinka. No po prostu chciałem was tylko bardziej taki poinformować. Drugi odcinek to może będzie jakiś challenge, ale nie wiem, bo ten sezon już taki nudny się zrobił. Na początku już coś tam... Na początku już mi się tak nie, nie podobał za bardzo. Ten sezon już martwy w ogóle jest. Ja nie będę za bardzo chyba za nim, za nim tęsknił. Tak szczerze mówiąc, już wolałbym, aby powrócił sezon pierwszy z tego rozdziału. Był bardziej efektowny. Tam jeszcze była ta Godzilla, się więcej działo. Ciekawszy sezon, kurde. No i dobra, to, to by było na tyle. Zostawcie lajka, suba. Lecimy z tymi subami. Może się uda pięć ka jeszcze wbić w, w, w tego, w najbliższych miesiącach. Nie wiem. Jak będzie dużo trendów, to będę nagrywał i zbierał te suby. No, to było na tyle i nara.